Zimę mamy w pełni, więc także i my pracujemy nieprzerwanie, nawet wtedy, kiedy nie pada śnieg. Dyżury mamy naszych pracowników całodobowe. Schemat działania, jeżeli chodzi o zimowe utrzymanie dróg, jest następujący. W czasie opadów śniegu wysyłamy na ulicę cały nasz sprzęt, 18 pługopiaskarek. Chodzi o to, aby ten sprzęt na bieżąco usuwał śnieg z jezdni.
Kolejność odśnieżania dróg w Radomiu jest następująca. Najpierw krajowe i wojewódzkie, a potem powiatowe oraz pozostałe gminne. W tym przypadku przede wszystkim te, po których kursują autobusy komunikacji miejskiej.
Po ustaniu opadów, opanowaniu sytuacji na drogach głównych możemy zająć się drogami lokalnymi. Do naszego dyżurnego zwykle dzwoni sporo osób z prośbami o interwencję. Wszystkie te zgłoszenia notujemy i stopniowo staramy się docierać wszędzie tam, gdzie jest potrzebna interwencja naszych służb.
Tradycyjnie miasto jest podzielone na trzy rejony.
Północny, południowo-wschodni i południowo-zachodni. W każdym z nich za zimowe utrzymanie dróg odpowiedzialna jest inna firma. Każda z firm ma 6 pługopiaskarek, dwie równiarki i jedną ładowarkę i każda z nich oczywiście ma odpowiedni zapas soli drogowej do posypywania jezdni.
Umowy z firmami zostały skonstruowane w taki sposób, że interweniują one w przypadku opadów śniegu bądź gwałtownego załamania pogody, niezależnie od tego, czy ma to miejsce w sezonie zimowym, czy też poza nim.